Siema, jest rano. Teraz jadę na strzelankę, dokładnie na misję, gdzie będzie nas atakować prorok Kebab. Trzeba odeprzeć ten atak. Jestem na miejscu. Przygotuj-, przygoto-, przygotowujemy się do obrony przed prorokiem Kebabem. Jesteśmy w punkcie, w którym mierzą moc broni. Spluwy, giwery, pukawy, jak kto woli. Zobaczcie, tam jest prorok Kebab i jego armia. Jesteśmy w naszej bazie. Jesteśmy w grupie Delta Force. No, jesteśmy komandosami. Zobaczcie, tutaj są inni.
Prosto, w lewo, w prawo. I w prawo. Ale tam w prawo, tam gdzieś daleko. O.
No. Bronię drogi do meczetu.
No uważaj, to to chyba.